To było mądre posunięcie, gdy zgłębię tajniki tego ostrza, posiądę władzę i nie dam się traktować z łuku jakimś dzieciakom. Muszę poprawić umiejętności, podczas kiedy byłem zamrożony wiele zapomniałem. Wampirozo, z czego chcesz?
Słuchaj, bracie zemsty. Każdy praktycznie z nas ma miecz. Miecz zwierzęcy. Tylko ty i Nordan nie macie. Więc przydzielam ci misję odebrania miecza pantery. Ma go Darth White Leopard.
Stanąć przeciw Darth White Leopardowi? Świetnie. Nigdy nie walczyłem z Darthami, ale słyszałem, że są silni. Zabić go?
Nie zabijaj go na razie. Wystarczy, że zabierzesz mu miecz. Uważaj, może być groźny, ale ty zdołasz go pokonać.
Okej, ruszam. Nordan, po co ta przerwa? Po jakiego grzyba? Odwal się, maska. Nie idziesz przecież z Angry Monsterem, tylko ze mną. Nie przepadam za kuzynem. Do tego przywódca zawraca mi dupę jakimś mieczem. Właściwie po co go mamy znaleźć? Dla ciebie. Zerknąłeś w ogóle na mapie, gdzie szukać tego miecza? H M M. To niedaleko, blisko słonecznego kręgu. Jakiś myśliwy ma miecz. Tak. To niedaleko za tym mostem.
Ej, a po co te miecze w ogóle? Ja mam miecz kameleona, on mi dał poprawę moich umiejętności, mogę całkiem zmienić skórę przy zmienianiu twarzy, bo wiesz, jak zmieniam się w murzyna, to mam czarny ryj i białą skórę, no i umiem zniknąć. Teraz mam miecz delfina. On potrafi wybuchać wodą, działać psychicznie i koncentrować wodę, żeby zadać mocniejszy cios. To chyba najlepszy z mieczy. Na pewno najbardziej przydatny dla Bechila, bo oni najlepiej znali się na wodzie. Miecze służą do ulepszania zdolności. Każdy miecz działa jakoś z naturą. Na przykład miecz delfina to woda, miecz anakondy wiatr, miecz kameleona ziemia i tak dalej. Miecze ładuje się w naszej bazie w kole mocy. A to dlatego, że miecze się wyczerpują z czasem i trzeba je ładować. Inaczej stracą moc. Aha, chyba rozumiem. Dobra, teraz możemy iść po ten miecz. Mój biedny mistrzu. Twoje zdrowie się pogarsza. Nie możesz zginąć. Dla ciebie nawet uaktywniłem moje oko chaosu. Ta moc zostanie we mnie na zawsze. Jeżeli będę niesubiektywnie jej używać, zabije mnie. Ale robiłem to, żeby cię chronić w krwawym lesie. Pokonałem Darth White Leoparda, ale gdy wróciliśmy do bazy, okazało się, że spłonęła, dlatego przeniosłem nas do kanałów. W Night Clanie została nieliczna grupka sług. Jest ich mało, ale jednak masz jeszcze moc kanibali z wymiaru Olimpu, jednak teraz w tym stanie nie możesz ich używać. Mogłem cię lepiej bronić. To moja wina. Mój uczeń Lares i ciemny Dan polegli. Okropniak też nic nie wskórał. Night Clan nie może upaść. Witaj mistrzu Najkerdzie. Przyniosłem leki dla Darth White Leoparda. Niech je weźmie, jak się obudzi. Dzięki, Jesperze. Kiedy mistrz będzie mógł walczyć? Nie, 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 nie. Nie po to są moje terapie. Moc Czuitagong jest mi nieznana, ale na razie próbuję doprowadzić do tego, żeby chodził. Oto eliksir. Niech go spożyje po obudzeniu się. Powodzenia, mistrzu.
Ćwiczę mistrzu mi moje smoki skrej i dęczak. Może osiągnę pełnię tej mocy. Golem zmiana. Nordan, jak widzę, zmieniłeś się w zwierzaka, patrz, tam jest ten koleś, załatw to szybko. Ho, ho, fajny miecz. Bierz dupę w troki i wracamy.